Witam, mam niezwykłą przyjemność dzisiaj opowiadać Wam o tym pojeździe. Dlaczego niezwykłą? Czasami jest tak, że spotykamy się ze sobą, ja się zastanawiam, co Wam opowiedzieć, bo mam jakiś motor, teoretycznie fajnie wygląda, ale tak ciężko jest znaleźć jakąś puentę, coś takiego ciężkiego, ciężko jest znaleźć coś takiego, na czym można by się było skoncentrować, żebyście byli po prostu zadowoleni, żebyście słuchając informacji o motocyklu mieli pełną pewność, że jest to coś fajnego, wspaniałego. Czasami siedzę w bibliotece naprawdę dwie, trzy doby, siedząc przy swoim, e, swoi, w swoi, w swoim księgozbiorze, gdzie tam jest ponad tysiąc pięćset pozycji właśnie o motocyklach, to są czasopisma, to są książki i szukam czegoś. Jeżeli nie mogę znaleźć jakiegoś ciekawego rozwiązania technicznego w pojeździe, to szukam dla Was jakiejś informacji, która by była informacją dotyczącą przede wszystkim może czegoś, jakiegoś zdarzenia z historii, może jakiegoś zdarzenia, że ktoś specjalny na tym jeździł, jakiegoś sukcesu z wyścigów, coś takiego, co by dla Was było rzeczą inspirującą do oglądnięcia materiału, inspirującą do tego, żeby ewentualnie kupić sobie coś takiego, taki pojazd, żeby być szczęśliwym. I teraz ta moja niezwykła przyjemność w dniu dzisiejszym wynika z tego, że słuchajcie, że ja Wam opowiadam o czymś, co jest po prostu pojazdem, o którym nawet jakbym nie czytał, to bym chciał opowiadać. Nawet gdybym nie widział wcześniej zdjęć i ilustracji w książkach technicznych, w dokumentacji technicznej, to i tak chciałbym o nim opowiadać, bo on, on ma tyle nowinek, on ma tyle ciekawych rzeczy w sobie. Słuchajcie, od trzydziestego czwartego do trzydziestego szóstego roku produkowali ten pojazd. Produkowali go, w, to jest dwusetka, dwieście centymetrów sześciennych. Dlaczego taka pojemność? Słuchajcie, ta pojemność wynika między innymi z tego, że od pierwszego kwietnia dwudziestego ósmego roku w Rzeszy Niemieckiej wprowadzono ten słynny przepis o tym, że można eksploatować pojazdy bez prawa jazdy i bez dokumentów, jeżeli nie przekraczają pojemności dwustu centymetrów sześciennych. Co to zrobiło? To zrobiło akurat to, czy to dało to, że dzięki temu, że wprowadzono ten przepis, nieprawdopodobnie zaczęły sprzedawać się motocykle na rynku, na rynku niemieckim. To był doskonały zamysł, żeby zmotoryzować całe państwo. I rzeczywiście zaczęto sprzedawać, sprzedawano coraz więcej tych pojazdów i każda marka, nawet taka marka jak Standard, chciała mieć coś w tym segmencie produkcyjnym, chciała mieć coś w tym segmencie do dwustu centymetrów sześciennych. Ale Standard, marka, która od samego początku miała się wam kojarzyć z wyścigami, z szybkimi maszynami, z maszynami, które są lekkie. Słuchajcie, ten motorek waży tylko sto dwadzieścia pięć kilogramów, sto dwadzieścia pięć kilogramów. On ma osiem koni mechanicznych, robi te konie mechaniczne przy czterech tysiącach obrotów na minutę i przy tej niewielkiej masie, przy tym wspaniałym zawieszeniu, on po prostu jest rewelacyjny do jazdy, to jest sportowy motor. I teraz konstruktorzy Standarda, którzy słynęli z tego, że wszystkie po-, pojazdy, ich pojazdy, to są pojazdy sportowe, decydowali, jak tu zrobić dwusetkę, jak ją skonstruować, żeby ona była, nadawała się do wyścigów. Słuchajcie, to macie wyścigowy motor.
To jest wyścigowy motocykl. Co zrobiono? Przede wszystkim pominięto takie błędy, jak na przykład zrobiła N S U, przecież dwieście jeden O S L K, otwarta rama. Nie, Standard absolutnie do czegoś takiego się nie zniżył. Tutaj macie ramę zamkniętą. Od spodu, popatrzcie, pod silnikiem są te dwa pałąki obejmujące ten motocykl od dołu, dającą tą wielką sztywność. Sztywność na skręcanie. Dlaczego? Dlatego, że zawodnik na zakrętach musi czuć, że on jest z maszyną jednością, że on się na tej maszynie trzyma. Tutaj dodatkowo przednie zawieszenie. Przednie zawieszenie, finezja tego zawieszenia. Nie znam drugiej firmy, która by zrobiła coś tak wspaniałego jak to zawieszenie. Spójrzcie, popatrzcie uważnie. Normalnie jak patrzycie na motocykle, które mają z przodu przedni krótki wahacz pchany, bo tu rozmawiamy o krótkim wahaczu pchanym, zwróćcie uwagę, że tamte motocykle, które mają ten krótki wahacz pchany, zawsze mają osadzony ten wahacz z tyłu na czymś, co jest przedłużeniem widelca, tak? Zawsze na widelcu jest węzeł. A tutaj nie. Węzeł jest oparty na dodatkowym cięgle. Tu macie dodatkowe cięgno. Do niego jest przykręcony ten tylny punkt podparcia. Natomiast ta goleń, która jest przedłużona i która zawiera w sobie sprężynę, jest czym? Jest właśnie podporą środkową tego wahacza, a z przodu mamy koło, tak? Czyli mamy zupełnie nigdzie niespotykaną spotykane w konstrukcji motocykli zawieszenie o nieprawdopodobnie dużych zaletach. Co ono robi? Ono robi, daje lekką nadsterowność, ale nie tak dużą, że na zakrętach to on was prowadzi, to cały czas mamy nad tym kontrolę, ale współcześni sportowcy, ci, którzy jeżdżą na motocyklach i którzy mają możliwość u mnie w firmie porównać stary, zabytkowy motocykl do współczesnych, mówią, to jest normalna, wspaniała charakterystyka współczesnego wyścigowego motocykla. Jak to jest z resorowaniem? No widzicie, sztywny tył jest z tyłu. Dół jest sztywny. Dlaczego jest sztywny tył? Tutaj chodziło przede wszystkim o to, że nie, nie miała jeszcze marka Standard w tym momencie ciekawego rozwiązania na to, jak to zrobić, żeby tył był miękki. Zresztą pracę nad motocyklami wyścigowymi, które już miały zawieszenie tylne, zaczęła pierwsza firma D K W. Standard był tutaj troszeczkę w, w zaszłości. O nasze przyjemność jeżdżenia, o nasz komfort jazdy dba tylko siedzenia. Ale tutaj siedzenie podparte na sprężynach też się tutaj producent zbytnio nie wysilił, bo co my tu mamy? My tutaj mamy w siedzeniu sprężyny działające na ściskanie. Niestety na ściskanie. Dlaczego mówię niestety? Bo przy sportowym motocykle nasza pupa powinna siedzieć twardo, nasza pupa powinna siedzieć w jednym miejscu, być powiązana z motocyklem. Natomiast tu, jeżeli mamy ściskane sprężyny, ściskana sprężyna zgodnie z prawami fizyki, ona się wyobla, tak? Wyoblenie, czyli sprawa związana z tym, że jak naciskacie cokolwiek, ściskacie pręt, on nie trzyma się cały czas pionu, on nagle w którymś momencie się nam wyboczy, tak? Czyli mamy wyboczenie, czyste fizyczne zjawisko. I ta sprężyna, obie sprężyny tylne, one ulegają wyboczeniu podczas naciskania, podczas siedzenia na tym motorze. Jeżeli ulega wyboczeniu, to znaczy, że siedzenie zaczyna nam falować na boki. Jak nam siedzenie faluje na boki, to jest kolejna rzecz, zaczyna się wyrabiać ten tutaj przegub w siedzeniu. Czyli w momencie, kiedy mamy tylne siedzenia, sprężyny nie działające na rozciąganie, tylko działające na ściskanie, mamy ten efekt, to zjawisko, że siedzenie zaczyna nam się wahać. Lewo, prawo, lewo, prawo, tak? I co to robi? To znaczy, że ten węzeł, który tutaj widzicie, ten węzeł ulega zużyciu. To jest słaba rzecz tego, tego motocykla. Niemniej w tym pełnym finezji motorze, w tym pełnym lekkości motorze, zresztą patrzycie, jak patrzycie na przednie zawieszenie, jak widzicie, jak ono jest delikatnie wzmocnione, finezyjnie jest wzmocnione, czyli ten leciutki tutaj zastrzał.
No to przecież patrzymy na to, ja patrzę na to i schylam głowę. To jest to, co nam się podoba, tak? Czyli musieli wzmocnić goleń, nie była jeszcze na tyle sztywna, na tyle gruba, żeby ją zostawić pojedynczą. Konstruktorzy Standarda stwierdzili, że przy dużych obciążeniach, zwłaszcza na zakrętach, powinno być wzmocnienie. Puścili lekki zastrzał, delikatny zastrzał, który tak bardzo ubarwia nam tą finezyjną konstrukcję. Co dalej? Pojazd, który stworzony jest do wyścigów, ale nie na tej zasadzie, jak czasami wam oglądam, opowiadam o brytyjskich motorach, że trzeba przesunąć tyłek do tyłu, tak? Czyli się musimy usiąść pupą na poddupku, żeby dobrze się złożyć, żeby móc się przylgnąć do tego baku. To jest inaczej. Tu zwróćcie uwagę, że jeżeli stosujemy ten motocykl do jazdy typowej, codziennej, miejskiej, typu cruiser, to my na nim siedzimy, wygodnie, pozycja jest ergonomiczna, wyprostowana, ale co jest wspaniałego? Jak my się łatwo możemy na nim złożyć. Wystarczy przymieścić dłonie, wystarczy oprzeć się na w, w przodzie kanapy, pochylić do przodu i idealnie wkomponowujemy się tak, że nasz powrótek, nasza głowa wychyla mniej więcej na wysokości korków, korka wlewu paliwa. Rewelacyjnie się na tym motorze można złożyć. Opowiadam wam o konstrukcji ramy, ale teraz przejdźmy do serca. Słuchajcie, patrzycie na ten silnik, on wam coś przypomina. Czy on wam nie przypomina modeli N S U O S L? Dokładnie tak. Gdybyście w, w tym pojeździe, w standardzie, wyprostowali cylinder, sprowadzili go do pionu, to przecież to jest idealna O S L-ka. Najlepsze wzorce brytyjskiej szkoły, tak? Opowiadałem o tym, że w momencie, kiedy do stajni N S U ściągnięto konstruktora z Wielkiej Brytanii, kiedy zaczął projektować i wprowadzać swoje pomysły, to powstały najlepsze koncepcje motocykli N S U, które dawały niezwykle wyniki w sporcie. I tutaj, jak patrzymy na ten silnik, na to serce tego pojazdu, ośmiokonne serce, widzimy też dokładnie wspaniałe rozwiązania techniczne. Co ja mam na myśli? Przede wszystkim zobaczcie, motor się nazywa Standard Kobold Block. Kobold. Kobold to jest takie archaiczne już w dzisiejszych czasach nazwanie, to jest taki diabełek, taki mm, skrzat, coś takiego, taka, taki, taki frywolny młody człowiek. O tak bym może to przetłumaczył na język polski. Frywolny młody człowiek, czyli od razu w nazwie tego motoru, oczywiście to jest staroniemczyzna, w tej chwili tak się nie mówi, ale od razu sugerowano, że ten pojazd ma coś w sobie, że to nie jest pojazd dla zwykłego klienta, to jest dla specyficznego klienta, który lubi szybką jazdę, lubi frywolną jazdę. Czyli to jest pierwsza rzecz, Kobold, tak? A blok, co to jest blok? Blok to jest wskazanie, w tamtych czasach wiele wytwórni na to wskazywało, o rewelacyjnym, nowym, technicznym rozwiązaniu. Co to zrobiono? Zrobiono to, że skrzynia już nie jest elementem oddzielnym od silnika. Kobold jest pierwszym przykładem, że skrzynia została przykręcona na stałe do silnika. Tu już nie mówimy o tym skrzynia, skrzynia i motor. Tutaj mówimy już o zespole napędowym. Do tego motocykla zakłada się kompletny zespół napędowy. Znaczy zakłada się i silnik, i skrzynię skręcone razem. Co to daje? Od razu zwrócono uwagę. Pierwsza rzecz, redukcja masy. Jeszcze nie wpadli wtedy na ten pomysł, że można zredukować masę, robiąc w ogóle jedną obudowę na motor i na skrzynię biegów. Tu jeszcze nie jest tak. Tu jeszcze jest tak, że skrzynia jest oddzielna, ale jest przykręcona do silnika.
Co to daje? To daje na przykład, popatrzcie to, że łańcuszek napędowy może być mniejszy, w związku z tym lżejszy, że nie trzeba go regulować stale, tak? Bo przecież jeżeli przesuwamy tylne koło, regulujemy naciąg łańcucha. Czasami w niektórych motocyklach było tak, że jeżeli naciągamy tylny łańcuch, to trzeba było naciągnąć go nie tym kołem, przesuwając koło, tylko przesuwając skrzynię biegów. Jak przesuwaliśmy skrzynię biegów, trzeba było od razu naciągać drugi łańcuszek między silnikiem a skrzynią biegów. W niektórych motocyklach było mnóstwo kłopotów. Pamiętacie, jak wam Scotta opowiadałem? W Skocie to dopiero były jaja. Tam były Tyle, roz, tyle łańcuszków, inny łańcuszek do rozrządu, inny do prądnicy, inny do przekazywania mocy. Tam wszystko było w łańcuchach. Ciężko było ustalić ten jak był lekko wypracowany, ciężko było nawet znaleźć wyprzedzenie zapłonu, żeby ono działało, jak tu pokasować te wszystkie luzy, żeby on się dobrze kręciło, tak, żeby ten motor wchodził na obroty. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o ten pojazd, mamy zestolone ze sobą. W związku z tym już tak, jest krótszy łańcuszek, nie trzeba go regulować. Jest bezpośrednio lekka, bardzo taka zwarta konstrukcja. To jest właśnie ta subtelność tego rozwiązania, że to jest blok. Ale co dalej? Patrzmy dalej. Patrzmy dalej, że to jest motor, który ma, co prawda, odkryte zawory, odkryte zawory, popatrzcie na zdjęcia, ale te odkryte zawory są smarowane. Tak, magistrala olejowa doprowadza smar, doprowadza smar, mówię olej, smarowanie, doprowadza olej bezpośrednio do prowadnic zaworowych. Rewelacyjne rozwiązanie, czyli mamy olej. W związku z tym, mimo że to jest koncepcja taka, że olej już jest w stałym obiegu, zobaczcie, nie ma tutaj żadnego zbiornika z tyłu, tak? Normalnie, jak na przykład w N S U opowiadałem wam, zawsze był zbiorniczek olejowy gdzieś tam przykręcony do ramy. Tu nie. Tu olej znajduje się w przedniej części silnika. W przedniej części silnika mamy zbiornik olejowy. Z boku są żebra, to są te żebra, które dodatkowo mają chłodzić tą konstrukcję, tak? Dlaczego olej, ten zbiornik jest z przodu, a nie z tyłu? No oczywiście z przodu jest po to, żeby owiewające powietrze podczas jazdy chłodziło ten olej, żeby on był jak najbardziej chłodny. Dzięki temu właśnie te, że to jest to użebrowanie, to też pomaga temu. Czyli mamy stałe smarowanie, czyli mamy olej, który znajduje się w stałym obiegu. Niemniej, dlaczego patrząc w instrukcję widzimy dwadzieścia pięć gram na sto kilometrów tego oleju gdzieś przepada? Dlaczego? Co się dzieje? Ano właśnie dlatego, że olej, który jest doprowadzony do popychaczy, on tam wpada, on smaruje te popychacze, to jest wielka zdobycz, smarowane popychacze, czyli dłużej wytrzymają, ale co jest złe? Ale złe jest to, że tracimy ten olej, że trzeba uzupełniać olej, bo on tam właśnie w tym smarowaniu tych zaworów, on się tam wytraca. Także to jest ta rzecz, która niby ma stały zbiornik, ale jednak ma ubytek oleju i to na poziomie dwudziestu pięciu gram na sto kilometrów. Trzeba na to uważać, jeżdżąc tym motocyklem trzeba na to patrzeć. Słuchajcie, no sami widzicie, maluch, dwieście centymetrów sześciennych, ależ jakie bogactwo, jakież wielkie nagromadzenie ciekawostek technicznych. Uwielbiam takie motocykle. To jest to, co powoduje, że ta nasza praca jest przyjemniejsza, bo za każdym razem robić te najpopularniejsze, owszem, ja wiem, niezużywalne w ogóle te wasze ukochane R trzydzieści pięć. Każdy jeden osioł, wiadomo, do pracy doskonały. Ale spójrzcie też na to, że czasami te może rzadsze marki, że czasami te marki, które są, no powiedzmy, e, e, nawet nie słyszeliście nazwy, Standard, kto słyszał nazwę Standard, ile one wprowadzają do tego świata motoryzacyjnego, do tego naszego Wspaniałego hobby, ile one wprowadzają atrakcji, ile wie, jak dużo można się ciekawych rzeczy dowiedzieć, jak można popatrzeć, jak historia była ubarwiana właśnie przez tego typu rodzynki. To są najwspanialsze rzeczy, kiedy trafia nam się w pracowni pojazd tego typu, co ten standard, kiedy można wam opowiedzieć o tego typu rzeczach. No i co? Na zakończenie jeszcze tylko informacyjnie wam powiem. Słuchajcie, e, naprawdę, nie ma co dzwonić, nie ma co odawać indywidualnie każdej waszej rejestracji pojazdu. Powiedziałem wam kiedyś, rejestracja pojazdu zabytkowego to jest misja. Jestem certyfikowanym rzeczoznawcą. Mam prawo do tego, żeby decydować, czy te motory wasze mogą być, czy nie mogą być dopuszczone do ruchu. Jeżeli macie motocykl, jeżeli widzicie, że on jest oryginalny, jeżeli nie przerobiliście takiego motocykla na Coffee Racera, po prostu dzwońcie, każdy motor zarejestrujemy. Zarejestrujemy każdy zabytkowy motor, ważny, żeby był warunek, że ma dwadzieścia pięć lat, jeśli chodzi o wiek, i że od piętnastu lat nie jest już produkowany. Wszystkie W S-ki możemy rejestrować, wszystkie S H L-ki, wszystko co macie można zarejestrować tak, żebyście bez żadnego bólu mogli pojazdami tymi jeździć po drogach publicznych i co jeszcze cieszyć się z tego, że pojazd zabytkowy na żółtych tablicach ma jeden wieczysty przegląd i druga sprawa, i ubezpieczenie płacicie groszowe, bo P Z U dla pojazdów na żółtych blachach daje nam siedemdziesiąt procent rabatu, tak? Wychodzi dwa siedemdziesiąt mniej więcej złotego za miesiąc, a możecie wy-, wykupić sobie ubezpieczenie tylko na trzy, na przykład letnie miesiące za niecałe dziesięć złotych. To jest ta rewelacja. To samo dotyczy pojazdów samochodowych, to samo, bo tam pytacie, czy można ciągnik. Można ciągnik zarejestrować. Rejestrujemy wam ciągniki, rejestrujemy wam autobusy, rejestrujemy wam samochody ciężarowe. Wszystko, cokolwiek potrzebujecie, rejestrujemy. Pamiętajcie tylko, że musi to być, to musi być przede wszystkim kompletne, że to musi być wyglądać, to jest pojazd zabytkowy. Przepisy mówią w siedemdziesięciu procentach kompletny, czyli tam że macie opony nowe, lampę wymienioną, tam podnóżek inny zainstalowany. To są drobiazgi. Najważniejsze, że jest w was ten zapał, że macie pojazd zabytkowy i chcecie, żeby ten zabytkowy pojazd wam służył. I do tego wam jesteśmy potrzebni. Także dzwońcie do nas. Ten mój telefon do mnie jest zawsze na, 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 na programie, jest w, w, w dolnym rogu. Przepiszcie telefon, dzwońcie i rejestrujemy to wszystko, co potrzebujecie. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że następne nasze spotkanie, no to co, też znajdę jakiś fajny pojazd, o którym będę mógł powiedzieć przynajmniej tyle fajnych rzeczy, co o tym naszym standardzie. Do następnego razu.